Niedawno w jednym z podcastów opowiadałem o dziewczynie, którą matka zamknęła na strychu na dwadzieścia pięć lat tylko za to, że chciała wyjść za mąż za tego, którego kochała, a nie za tego, którego wybrała jej matka. Bo tak wypadało, bo tak byłoby lepiej dla nazwiska i pieniędzy. Link do tego podcastu znajdziecie w opisie pod filmem. Dziś podobna historia. Podobna, bo jest i strych, i tajemnica, i osoba na nim zamknięta. Ale tu podobieństwa się kończą. Bo osobą zamkniętą na strychu nie była kobieta, lecz mężczyzna. A i powód też był zupełnie inny. Kobieta z kluczem chciała mieć więźnia, że użyję takiego określenia, zawsze pod ręką, żeby w każdej chwili mogła móc korzystać z jego walorów. Nie do końca jest jasne, czy Walburga Dolly Osterreich z domu Korschel urodziła się jeszcze w Niemczech, czy już krótko po przybyciu jej rodziców do Stanów Zjednoczonych. Dorastała w Milwaukee w stanie Wisconsin w społeczności emigrantów z cesarskich Niemiec. Już jako dwunastolatka pracowała w fabryce tekstyliów należących do niemieckiego emigranta Freda Osterreicha. Uchodziła za bardzo piękną dziewczynę, więc nic dziwnego, że bardzo szybko wpadła w oko właścicielowi fabryki. Pobrali się, gdy Dolly miała siedemnaście lat. Fred Osterreich odniósł biznesowy sukces i pracował długie godziny. Ale Dolly miała ogromny temperament i potrzeby, a Fred był albo zbyt zajęty, albo wracał do domu zbyt pijany, aby im sprostać. Plotka mówiła, że pod nieobecność męża pani Osterreich przyjmowała wielu mężczyzn. Pewnego jesiennego dnia tysiąc dziewięćset trzynastego roku Dolly zepsuła się domowa maszyna do szycia. Zadzwoniła więc do męża, a ten obiecał przysłać fachowca, który usunie usterkę. Młodym mechanikiem, który pojawił się w ich domu, był siedemnastoletni Otto Sanhuber. Tak naprawdę miał na nazwisko Weyer i był niemieckim sierotą pochodzenia żydowskiego, zaadoptowanym przez państwo Sanhuber, którzy dali mu nazwisko. Był to drobny, nieśmiały, niewysoki chłopak w okularach, bardziej w typie intelektualisty niż macho.
Trzydziestotrzyletnia pani Osterreich powitała go ubrana jedynie w szlafrok i pończochy. I tak właśnie rozpoczął się dziwaczny romans, który trwał dekadę. Dolly przelała bowiem na Otto nie tylko uczucia jako kobieta, ale także jako matka, która niedawno straciła nastoletniego syna i którego odnalazła w osobie Otto. Inna wersja tej opowieści mówi, że Otto przyjaźnił się z synem pani Osterreich, Raymondem, często bywając w jego domu. A gdy ten zachorował i zmarł, Otto pocieszał Dolly w żałobie i to zbliżyło ich do siebie. Dolly i Otto spotykali się najpierw w hotelach. Po pewnym czasie stało się to jednak trochę uciążliwe, a przede wszystkim drogie, więc przenieśli się do małżeńskiej sypialni państwa Osterreich. Wkrótce jednak wścibscy sąsiedzi zainteresowali się obcym młodym mężczyzną, który kręcił się po posesji. Dolly tłumaczyła im, że to jej przyrodni brat, który porzucił rodzinę i wybrał włóczęgostwo. Pani Osterreich wymyśliła jednak iście szatański plan. Otto przeniesie się do ich domu i zamieszka na strychu. W ten sposób nigdy nie zostanie zauważony przez sąsiadów. Otto, marzący o pisaniu powieści, dość chętnie porzucił pracę w fabryce, licząc na to, że będąc utrzymankiem bogatej kobiety, będzie mógł zrealizować swoje plany. A ponieważ nie miał rodziny, cały swój czas poświęcił Dolly. Pomagał jej w pracach domowych, prał, gotował, ścielił łóżka i nielegalnie destylował gin, ale przede wszystkim zaspokajał jej łóżkowe potrzeby. Jak wspominał później, nawet osiem razy dziennie. Nocami czytał przy świecach i pisał opowiadania, które Walburga, po przepisaniu ich na maszynie, wysyłała w jego imieniu do różnych wydawców. Na początku nikt się nimi nie interesował, ale po pewnym czasie udało mu się opublikować kilka z nich. Za honoraria plus kilka pięcio- i dziesięciocentówek, które podkradał Dolly, kupił starą maszynę do pisania, aby dalej tworzyć. Wejście do pomieszczenia, w którym mieszkał Otto, wiodło przez właz w suficie szafy, znajdującej się w sypialni państwa Osterreich. Był w nim materac do spania, lampa, książki, przybory do pisania, żywność oraz nocnik. Wejście zostało zamknięte na kłódkę, a klucz do niej Dolly zawsze nosiła przy sobie. Przez pięć lat Dolly i Otto utrzymywali ten dziwny związek. Otto mieszkał na ciasnym strychu, opuszczając swoją kryjówkę tylko podczas nieobecności pana domu.
Fred Osterreich nigdy się o lokatorze nie dowiedział, choć kilkukrotnie był bliski odkrycia jego obecności. Zawsze go dziwiło, że w domu zużywa się nieproporcjonalnie dużo jedzenia, ale żona zawsze go przekonywała, że zjadł wszystko poprzedniego wieczora, gdy wrócił pijany do domu. Do konfrontacji obu panów doszło w roku tysiąc dziewięćset osiemnastym. Państwo Osterreichowie byli na niemieckim przyjęciu piwnym. Tam małżonkowie się pokłócili i Fred wrócił do domu, zostawiając żonę. Wszedł do swej kuchni i zastał niskiego, szczupłego, bardzo bladego mężczyznę, siedzącego przy stole i spokojnie delektującego się kolacją. Nie podejrzewając, że ma do czynienia z lokatorem własnego domu, pan Osterreich wyrzucił intruza na ulicę. Otto spędził noc pod gołym niebem. Kochankowie uradzili, że lepiej będzie, gdy Otto zniknie na jakiś czas z miasta. Za honoraria otrzymane z publikacji opowiadań Otto wyjechał do Los Angeles i zaczął pracować jako tragarz. Jednak po kilku latach spędzonych na strychu trudno było mu się odnaleźć w realnym świecie. A tymczasem Dolly usilnie namawiała męża do kupna domu i przeprowadzki. Niełatwo było pani Osterreich znaleźć odpowiedni dom w Los Angeles, ponieważ większość z nich nie miała strychów. Ale w końcu udało się znaleźć coś odpowiedniego w zamożnej dzielnicy przy North Street Andrews Place. A gdy małżonkowie urządzili się w nowym lokum, Otto Sanhuber już w nim mieszkał. Na strychu oczywiście. Teraz jednak jego kryjówka już nie znajdowała się bezpośrednio nad sypialnią państwa Osterreich, mógł więc zachowywać się nieco swobodniej. Otto wrócił do swego dawnego życia, kochając się z Dolly i zajmując się pracami domowymi w ciągu dnia, a wieczorami nadal czytał i pisał opowiadania. W przeciwieństwie do Otto, Fred Osterreich był zafascynowany Los Angeles. Poczuł nową energię i chociaż przed przeprowadzką rozważał przejście na emeryturę, zdecydował, że jednak wciąż chce być aktywny. Kupił nową fabrykę i rzucił się w wir pracy. Wszystko zmieniło się dwudziestego drugiego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku. Państwo Osterreich spędzili wieczór poza domem, a gdy wrócili, doszło między nimi do potężnej awantury. Otto, będąc przekonany, że pani Osterreich grozi niebezpieczeństwo, opuścił swoją kryjówkę i z dwoma pistoletami zabranymi z sypialni wszedł do pokoju, w którym kłócili się Osterreichowie. Fred rozpoznał w nim człowieka, który kilka lat wcześniej bezceremonialnie korzystał z zapasów z jego lodówki. Wywiązała się walka, podczas której przedsiębiorca został śmiertelnie ranny.
Kochankowie wpadli w panikę. Chcąc upozorować włamanie, Dolly dała Otto całą gotówkę z sypialni i wysadzany diamentami zegarek Freda, po czym pozwoliła się zamknąć w szafie, a Otto wrócił na strych z pieniędzmi, zegarkiem i pistoletami, klucz zaś wyrzucił na korytarz. Wiedzieli, że sąsiedzi powiadomią policję o strzelaninie, a w ten sposób Dolly będzie miała alibi. Nie mogła przecież zastrzelić męża, gdy była zamknięta w szafie. Kiedy przyjechała policja, Dolly opowiedziała im o włamaniu, podczas którego bandyta zastrzelił jej męża, zabrał drogie rzeczy, a następnie zamknął ją w szafie, po czym uciekł. Prowadzący śledztwo detektyw Herman Klein był jednak bardzo nieufny. Dolly Osterreich wydawała mu się zbyt nienagannie ubrana i umalowana jak na pięćdziesięciopięciolatkę. Zaprzeczała też, że nigdy się z mężem nie sprzeczali, co w normalnym małżeństwie jest właściwie niemożliwe. Ale przede wszystkim do zbrodni nie pasowała broń, z której zastrzelono Freda. Żaden włamywacz raczej nie używał rewolweru kalibru dwadzieścia pięć, który był pistoletem kieszonkowym uchodzącym za damski. Nie mógł jednak udowodnić jej kłamstwa i musiał odstąpić od aresztowania. Rok po tym, gdy Dolly Osterreich została wdową, przeprowadziła się w nowe miejsce, chcąc, jak rozpowiadała wszem i wobec, uciec od okropnych wspomnień. Zamieszkała w mniejszym domu przy North Beachwood Drive. Oczywiście z Otto, który znów zamieszkał na strychu. Nie musiał wprawdzie ukrywać się już przed mężem swojej kochanki, ale miał za to dużo poważniejszy powód, żeby ludzie nie wiedzieli o jego obecności. Chcąc uporządkować sprawy majątkowe swojego męża, zatrudniła prawnika Hermana Shapiro. Bardzo szybko zaczęli romansować ze sobą, a podczas jednej ze schadzek Dolly wyjęła z torebki drogi, wysadzany diamentami zegarek i dała go prawnikowi w prezencie. Shapiro z racji swojego zawodu spędzał długie godziny poza domem i nie miał zbyt wiele czasu dla nienasyconej pani Osterreich. Nawiązała zatem kolejny romans z dwudziestotrzyletnim, przypomnijmy, że sama miała już wówczas pięćdziesiąt pięć lat, aktorem i producentem Royem Clumbem. To właśnie jego poprosiła o pozbycie się broni, z której zamordowano Freda. Zapewniła go, że nie miała nic wspólnego ze śmiercią męża, ale obawiała się, że posiadanie broni mogłoby ją obciążyć, mimo że była niewinna. Klump wziął pistolet i wrzucił go do jednego z dołów, w którym gromadził się naturalny asfalt w rezerwacie paleontologicznym La Brea Tar Pits w Los Angeles. O ukrycie drugiego z pistoletów poprosiła swego sąsiada, który zakopał go pod krzakiem róży w swoim ogródku.
Detektyw Herman Klein w sobie tylko wiadomy sposób dowiedział się, że prawnik Herman Shapiro nosi zegarek wysadzany diamentami. Zapytany, skąd go ma, chętnie opowiedział detektywowi historię romansu z Dolly Osterreich i jej hojnego daru. Dolly wszystkiemu jednak zaprzeczyła. Detektyw udał się do Milwaukee, gdzie tak długo odwiedzał dobre sklepy jubilerskie, aż wreszcie trafił na ten, który sprzedał zegarek Fredowi Osterreichowi. Złapał zatem wdowę na kłamstwie. Wrócił do Los Angeles i aresztował panią Osterreich za morderstwo pierwszego stopnia. Gdy zszokowana kobieta przeżywała swoje pierwsze dni w więzieniu, jej przyjaciel, aktor, przeczytał w gazetach o aresztowaniu. Przestraszony udał się do detektywa i opowiedział mu historię pistoletu, który otrzymał po to, aby się go pozbyć. W międzyczasie na policję zgłosił się także sąsiad, którego Dolly poprosiła o ukrycie drugiego pistoletu. I mimo że po czasie odzyskano oba, były one jednak zbyt skorodowane, aby stwierdzić, czy to z nich wystrzelono śmiercionośne kule. Shapiro odwiedzał Dolly za kratkami. Najwyraźniej nie była ona świadoma kluczowej roli, jaką odegrał w doprowadzeniu do jej uwięzienia i nadal uważała go za zaufanego przyjaciela. Poprosiła go o przysługę. Miał zrobić duże zakupy spożywcze, zanieść je do jej domu i zapukać trzy razy w strop w szafie. Cała sprawa wydała się Shapiro dość tajemnicza, ale mimo to zrobił zakupy i udał się do szafy na drugim piętrze. Jakież było jego zdziwienie, gdy ze strychu zszedł mężczyzna. Otto Sanhuber był bardzo spragniony kontaktu z ludźmi i szczerze opowiedział prawnikowi o swoim, trwającym już kilkanaście lat romansie z panią Osterreich. Dolly namawiała Shapiro, żeby zajął się jej sprawą, ale ten uświadomił jej, że jest prawnikiem zajmującym się sprawami cywilnymi, a nie karnymi i nie może od niego oczekiwać, że zajmie się jej sprawą o morderstwo. Dolly zatrudniła więc Franka Dominiqueza, bystrego, wygadanego i bardzo skutecznego prawnika, który specjalizował się w sprawach karnych. Shapiro opowiedział mu o mężczyźnie ze strychu. Dominiquez był tym niepomiernie zdziwiony, bo od swej klientki nic o tym nie słyszał. Gdy Dominiquez poznał już całą historię, nalegał, aby Shapiro zabrał Otto z jego rezydencji na poddaszu. Otto niechętnie opuścił swoją siedzibę, ale zrozumiał, że tak będzie lepiej dla Dolly.
Tym bardziej, że w sądzie wszystko układało się pomyślnie dla Dolly Osterreich. Dominik S. wniósł o oddalenie zarzutu morderstwa i ku wielkiemu rozczarowaniu detektywa Hermana Kleina sędzia przychylił się do tej decyzji. Żadnej broni nie można było powiązać z zabójstwem, nie było naocznych świadków ani zeznań. Rzekomo skradziony zegarek, który tak tajemniczo się odnalazł, był zbyt słabym dowodem, aby można było na nim oprzeć sprawę o morderstwo. Wydawało się, że zabójstwo Freda Osterreicha na zawsze pozostanie nierozwiązaną tajemnicą. Najwyraźniej niezwykła miłość Dolly Osterreich i Otto Sanhubera w końcu się wypaliła. Dolly nadal spotykała się z Shapiro, który jednak postawił jej ultimatum. Albo on, albo kochanek ze strychu. Zgodziła się na to pod warunkiem, że Shapiro pomoże Otto znaleźć pracę. Shapiro zabrał Sanhubera do San Francisco i znalazł mu pracę woźnego. Długo tam nie pomieszkał. Zmienił nazwisko na Walter Klein i wyjechał do Vancouver w Kanadzie. Tam ożenił się z Kanadyjką o imieniu Matylda, pracował jako tragarz, ale po pewnym czasie wrócili z żoną do Los Angeles. Znalazł pracę portiera hotelowego, pracował nocami i kładł się spać przed wschodem słońca. Ale nie nawiązał kontaktu ze swoją byłą kochanką. Minęło siedem długich lat, w czasie których detektyw Klein nie zapomniał o Dolly. Tu mała dygresja. Pojawiają nam się dwie postacie o jednakowo brzmiących nazwiskach Klein. Tyle, że pisownia nazwiska detektywa Hermana Kleina była w języku angielskim, zaś Otto, teraz już Waltera Kleina, w niemieckim. Dlatego, żeby nie gmatwać zanadto opowieści, pozostańmy przy pierwszym jego nazwisku, Otto Sanhuber. Mecenas Shapiro przeprowadził się do domu pani Osterreich i przez następne siedem lat żyli razem w burzliwym związku. Wreszcie w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku Shapiro wyprowadził się i pojawił się na komisariacie. Tam wyznał, że on i Dolly pokłócili się o pieniądze. Twierdził, że mu groziła. W związku z tym sporządził oświadczenie zawierające historię rzekomo opowiedzianą przez Otto Sanhubera. I tak oto uprzejmy, cichy i niechętny słońcu Otto wel Walter został aresztowany za morderstwo. A wraz z nim jego była kochanka Dolly. Sprawa szybko przedostała się do prasy, która długo podgrzewała sensacyjny temat, nazywając Otto człowiekiem nietoperzem lub duchem z Garreta.
Otto Sanhubera bronił Earl Sheely Wakeman, bystry prawnik specjalizujący się w obronie oskarżonych o morderstwo. Otto oczywiście przyznał się do zabójstwa, ale twierdził, że stało się to podczas walki o broń. Wakeman wykorzystał sympatię ławy przysięgłych, mówiąc, że jego klient był narzędziem w rękach znacznie starszej, bardziej wyrafinowanej i dominującej kobiety. Było to o tyle łatwe, że choć oskarżony nie był już nastoletnim prawiczkiem o świeżej twarzy, który przyciągnął wzrok Dolly, wciąż był niskim mężczyzną w średnim wieku, o ziemistej cerze i niepozornym wyglądzie. Miał cofniętą linię włosów, nosił okrągłe okulary w czarnej, rogowej oprawie i miał nerwowe drgawki, które jeszcze bardziej nadawały mu wygląd godny pożałowania. Przed sądem Otto opisał swój przeciętny dzień w domu Osterreichów w Los Angeles. Ścieliłem łóżka, bo para spała już w oddzielnych sypialniach i zmieniałem pościel dwa razy w tygodniu, bo uwielbiali spać czysto. Składałem ich ubrania i odkurzałem ubrania Freda. Miał kilka pięknych rzeczy, a ja utrzymywałem je w porządku. Czyściłem też jego buty, żeby zawsze wyglądały schludnie. A potem myłem naczynia, jak go nie było w domu. A jak był, to on je mył, a pani Osterreich je suszyła. Wszyscy ją chwalili, jak czysty był jej dom. Szorowałem podłogę i utrzymywałem ją w czystości i odkurzałem, bo ona uwielbiała mieć piękną podłogę. Jak wynika z tego zeznania, Otto był dumny z tego, że tak dobrze wywiązywał się ze swoich obowiązków domowych. Adwokat zapytał go o okres, kiedy przyjechał do Los Angeles i musiał być z dala od swojej ukochanej Dolly. Otto zeznał. Kiedy byłem z dala od strychu, czas był tak długi, że nie liczyłem go w godzinach. Byłem szalony, dopóki nie wróciła. Otto opowiadał, jak czasem próbował manipulować Dolly. Nie mając żadnych argumentów, podczas sprzeczek używał odmowy jedzenia jako broni. Przed sądem powiedział. To był rodzaj obrony. Robiłem to celowo. Wchodziłem na strych i tam zostawałem, wychodząc tylko wtedy, gdy było to niezbędne. Pościłem. Po prostu nic nie jadłem i miałem spokój. Może to było głupie z mojej strony, ale to był mój najlepszy sposób. Ona zaczynała mi współczuć, mówiła cicho do mnie, przynosiła mi jedzenie i stawiała je przy drzwiach. A potem stawała się miła, a ja zachowywałem się tak, jak należy. Robiłem to, czego ona ode mnie chciała. A zawsze chciała seksu.
Ława przysięgłych nie skazała go za morderstwo, ale uznała za winnego nieumyślnego spowodowania śmierci. A ponieważ przestępstwo się już przedawniło, Otto Sanhuber pozostał wolnym człowiekiem. Dolly bronił młody i mało znany, ale bardzo utalentowany adwokat Jerry Geisler. Ława przysięgłych nie była w stanie podjąć jednogłośnej decyzji, ale większość opowiedziała się za uniewinnieniem i w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku akt oskarżenia przeciwko niej został oddalony. dwadzieścia dwa lata po tych wydarzeniach, w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym, Dolly mieszkała w małym mieszkaniu nad garażem w zaniedbanej części Los Angeles. Ostatnie lata życia spędziła na poddaszu. Zmarła w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku, niecałe dwa tygodnie po ślubie z drugim mężem, mężczyzną, którego znała od trzydziestu lat, nazwiskiem Ray Bert Hedrick. Był jej menadżerem biznesowym. Kiedy zmarła, cały jej majątek na mocy testamentu sporządzonego osiem lat wcześniej przeszedł na Hendricka. W testamencie nie było wzmianki o Otto Sanhuberze. O dalszym życiu Otto Sanhubera po jego wyjściu z aresztu nie wiadomo nic. Być może dorabiał jako tragarz lub woźny, od czasu do czasu pisząc opowiadania i oglądając je opublikowane w prasie brukowej. Biorąc pod uwagę jego dar całkowitego oddania się kobiecie, nie będzie przesadą podejrzewać, że jego małżeństwo z Matyldą było szczęśliwe. Do usłyszenia.